Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym filmie. Film ten powstaje tak naprawdę na Waszą prośbę. Jest ten film skierowany do osób, które prosiły jednak jeszcze w tym sezonie o takie spodenki. Powiem szczerze, że z jednej strony to dobrze, że namówiliście mnie do zrobienia tutorialu na te spodenki, bo do wiosny to bym chyba już zapomniała, <laughs> jak je zrobiłam. Dlatego fajnie, że przypomnę sobie teraz tutaj wszystko i Wy będziecie mieć takie jak trzeba spodenki. Ja zrobiłam dwie wersje. Te kremowe spodenki były prototypem, który mi się tak do końca nie udał. Zrobiłam je z dwóch nitek kordonka Maxi bodajże, albo Maximum, już nie pamiętam. Może Maximum. Te są wykonane z włóczki Alize Bella 100% bawełna. Kolor 333, łatwo zapamiętać, taki chabrowy. Jest to rozmiar M, zużyłam półtora motka tej włóczki. Zostało mi jeszcze naprawdę taka dobra połówka, może trochę nawet więcej. I teraz zrobię drugie spodenki już dla mojej córeczki, ale dopiero będzie je nosić, znaczy nosić <laughs> w przyszłym roku. Dopiero jej je założę, o tak trzeba powiedzieć. Także fajnie, będę miała ja i Zosiunia takie same spodenki. Już planuję właśnie taki system do końca, taki, żebym robiła najpierw prototyp dla siebie, a na filmie będę Wam pokazywać małą wersję. Oczywiście Wy całą rozpiskę tutaj dostajecie. Za momencik kawa na ławie. Szydełko 3 mm, potrzebować będziecie jeszcze znacznik. To jest szydełko Clover Amur, nożyczki, bocianki, bociany, one tak się nazywają w moim sklepie. No i jeżeli chodzi o rozpiskę, oczywiście zapraszam na zakupy do mojego sklepu karolinaszydelko.pl. I jeżeli chodzi o rozpiskę, to na rozmiar M ja zrobiłam 160 oczek łańcuszka.
Dla Zosi na takie roczne dziecko ja zrobię 90 oczek łańcuszka, już tutaj mam. Chociaż nawet jeżeli będzie za szeroki w pasie, to tak naprawdę robimy później tutaj wiązanie w pasie, także dla dziecka to nie będzie przeszkadzać, że tutaj u góry zmarszczone będzie nieco, bo i tak będzie wiązane właśnie takim sznureczkiem. Także ja mam dla córeczki 90 oczek łańcuszka, dla siebie w rozmiarze M 160 oczek i moim zdaniem każdy kolejny rozmiar trzeba będzie powiększyć liczbę oczek o 10. Tak na moje oko trzeba będzie zrobić. Czyli w rozmiarze L 170 oczek, XL 180 i tak dalej, i tak dalej. I to samo, ta sama rzecz się tyczy w dół rozmiarów. Natomiast jeżeli chcecie, jeżeli macie taką niestandardową figurę, albo chcecie takie spodenki zrobić sobie po prostu luźne, albo wiązane w pasie, takie, żeby były, no po prostu, żeby wiązały się w pasie. Robicie dowolną liczbę oczek, po prostu łańcuszek robicie dopasowując właśnie do pasa, czy do niżej, do bioder tutaj. No najważniejsze jest to, aby przeszedł ten łańcuszek przez biodra. A druga najważniejsza sprawa na równi, chodzi o to, aby była parzysta liczba oczek. Także to musicie wziąć pod uwagę. Musi być parzysta liczba oczek, a wtedy wszystko Wam tutaj ładnie wyjdzie. Tutaj Wam dokładnie rozpisałam <clears throat> liczbę rzędów, ale to wrócimy do tego dużo później. Także najważniejsza sprawa, robicie oczka łańcuszka, dopasowujecie je do własnej figury, do własnego rozmiaru, albo sugerujecie się moim tutaj rozpiską. Właśnie tą moją rozpiską. I ja, tak jak powiedziałam, teraz będę robić taką malutką wersję, żeby sobie zaoszczędzić czasu przy kamerze i żeby moja córeczka miała takie same jak ja. Bardzo się z tego cieszę, no bo jednak przy synku nie mogłam mu robić <laughs> nic praktycznie z tych rzeczy, które sobie robiłam, a tutaj dla Zosi będę już mogła, także super.
A więc tak, robicie odpowiednią liczbę oczek. Albo może jeszcze zabiorę, przybliżam to wszystko. Jeszcze tak Wam powiem, że te spodenki z przodu, jak widzicie, nie mają żadnego szwu. Są one gładkie. Szew jest z tyłu i idzie on nieco po skosie. To jest normalne, naturalne, także uprzedzam pytania, które później dopiero będą się pojawiać ewentualnie. Te spodenki, nogawki mają, jak widzicie, tak dosyć prosto, natomiast te spodenki wyszły mi takie z nogawkami rozkloszowanymi. O, jak widzicie tutaj. I jedna z Was prosiła właśnie, abym, muszę lampę bliżej dać, jedna z Was prosiła mnie, abym również wytłumaczyła, jak zrobić ten dół taki rozkloszowany. I oczywiście nie ma problemu, jak dojdziemy tutaj do dołu, w bardzo łatwy sposób można to zrobić. I teraz, jeżeli chodzi o ten szew, to on będzie właśnie szedł nam po skosie. I powiem Wam, że znalazłam dzięki Instagramowi, i to jest też świetne, że czasami się ten Instagram przydaje do czegoś. <laughs> Znalazłam dzięki Instagramowi rewolucyjną metodę łączenia rzędów niewidocznego łączenia rzędów. Także będziemy tutaj fajnie posługiwać się tą metodą. Będziemy ją wykorzystywać, bo jest naprawdę fajna, ale szew i tak będzie szedł po skosie. Te łączenie rzędów zabierało mi tak niejako sens powiek, także już będę stosować tę metodę przy wszystkich projektach, które wymagają właśnie pracy słupkami, a nie da się zrobić tego na okrągło, no bo nie da się, tutaj akurat się nie da. I ta metoda bardzo mi podpasowała, będę przerabiać ją razem z Wami, także no, wejdzie Wam w krew, mam nadzieję, bo jest naprawdę, naprawdę fajna. Jeżeli już zrobicie łańcuszek, no łańcuszka już nie będę pokazywać, bo to jest taka podstawa, którą musicie tutaj znać. Jeżeli już zrobicie łańcuszek, musicie wyprostować go w dłoniach, żebyś nie był skręcony i dojść do pierwszego oczka. Teraz wbijamy się szydełkiem w pierwsze oczko i robimy łączenie. Oj, oj, oj. Ucieka mi ta nitka. O, już ma.
I już od razu rozpoczniemy od metody, którą będę robić. I teraz, aha, jeszcze jest taka sprawa. Będziemy rozpoczynać pracę od tyłu, czyli od momentu, w którym będzie poszerzanie, bo tutaj ten szew był jednocześnie poszerzaniem, żeby tutaj nam się na pupie ładnie układało, no bo jednak ona jest odstająca. <laughs> Jakby nie patrzeć. I teraz tak. Poszerzanie będzie wyglądało następująco. Zobaczcie. 3 słupki w jednym oczku, następnie po jednym słupku w każdym słupku. Będę to tłumaczyć później wszystko tak już jasno i zrozumiale, ale chodzi o to, że te poszerzanie jest tylko z tyłu, z przodu nie ma, a więc my pracę rozpoczniemy właśnie od tego momentu. I teraz musicie sobie przygotować znacznik, ponieważ przyda on nam się w miejscu tutaj po drugiej stronie, centralnie po drugiej stronie naszego początku. Ja mam 90 oczek, a więc połowa to 45 oczek. I 45 oczko ja zaznaczę tutaj znacznikiem. Jak już sobie zrobię słupkami, to dojdę, policzę i zaznaczę. Natomiast wy, jeżeli robicie rozmiar M, to musicie zaznaczyć, nawet jeżeli tu są same słupki, nawet jeżeli tutaj są same słupki, musicie zaznaczyć przy rozmiarze M 80 oczko. Tutaj rozpoczynamy, robicie 79 oczek i 80 oczko zaznaczacie znacznikiem i to Wam tutaj rozpisałam. No i po drugiej stronie też musi być 79 oczek. <clears throat> Także musi się tutaj nam wszystko pięknie zgadzać. I tutaj na pewno wyjdzie chwila prawdy, czy gdzieś pomyłki nie było przy tych oczkach, ale właśnie o to chodzi, żeby była parzysta liczba oczek. A więc ja sobie już rozpoczynam pracę tą metodą, którą wypatrzyłam na Instagramie od jakiejś zagranicznej kroszeterki. <laughs> Szydełkowiczki po naszemu. I teraz tak, powolutku Wam tutaj pokażę, jak to zrobić. Wbijamy się szydełkiem. Musicie to oczko, które tutaj mamy, tak nieco wydłużyć. Zobaczcie, takie dłuższe oczko robicie. I teraz nitkę, która została nam, wrabiamy w łańcuszek i wbijamy się szydełkiem w miejsce, w którym było łączenie. Nie robimy narzutu, po prostu wbijamy się i łapię jeszcze na szydełko tą niteczkę. I wyciągam takie coś. Takie coś wyciągamy, przerabiamy to i robimy jeszcze jedno oczko łańcuszka. Następnie już przerabiamy do końca słupkami. W każdym kolejnym oczku przeróbcie po jednym słupku i pamiętajcie tylko, aby wbić znacznik dokładnie w połowie waszego łańcuszka. To jest bardzo ważne, ponieważ później nam się przyda ten znacznik przy podziale na nogawki. Także to jest bardzo ważne, żeby tego momentu nie pominąć. A więc ja już przerabiam dokładnie w każdym oczku po jednym słupku. Widzimy się pod koniec i dokładnie Wam pokażę, jak łączyć ten dziwaczny ścieg, który tutaj nam powstał. Pierwszy rząd słupków zrobiony. Znacznik u mnie jest w 45 oczku. Teraz pokażę Wam bardzo dokładnie metodę łączenia powolutku. Będzie się przesuwać to miejsce, w którym będzie łączony rząd. Będzie to przesuwne, także będzie się co i raz to w lewo przesuwać, ale nie będzie przynajmniej tego widać. To jest super, że naprawdę ta metoda jest o tyle fajna, że nie będzie tego w ogóle widać. I teraz co my tutaj mamy? Zrobiliśmy tutaj ten taki najpierw, tak to nazwę, półsłupek z oczkiem łańcuszka tutaj u góry i właśnie my wbijamy się w to oczko łańcuszka, ale wbijcie się tak, żeby wbić się tak jakby pod dwie niteczki. Postarajcie się, żeby złapać dwie niteczki na szydełku, żeby tu u góry było dwie. O co chodzi? Chodzi o to, żeby nie było czegoś takiego, zobaczcie, żeby nie złapać tylko jednej niteczki, bo będzie taka brzydka dziura. A więc my wbijamy się pod dwie niteczki i robimy tutaj łączenie oczkiem ścisłym, ale to jeszcze nie jest koniec. Wyciągamy nieco dłuższą pętelkę, nieco dłuższą I odliczamy dwa oczka w lewo, czyli tak, od tego miejsca dwa oczka. Raz pierwszy słupek, dwa drugi słupek i wbijamy się od tyłu w ten drugi słupek. Metoda jest naprawdę dziwaczna, ale powiem Wam, że wypróbowałam ją i naprawdę tego łączenia nie widać, co jest dla mnie bardzo rewolucyjne, bo mnie strasznie denerwował ten widoczny szew, który jeszcze po skosie idzie. I teraz tak, ta długa pętelka musi zostać zahaczona na szydełko. Zobaczcie, musicie tak zaznaczyć i przeciągamy tą pętelkę do tyłu. I powstało nam coś takiego. Zobaczcie, tego w ogóle nie widać. W ogóle nie widać metody łączenia. I co dalej? Wyciągamy znów taką dłuższą pętelkę i znów robimy to samo, czyli w miejsce, w którym był, łapaliśmy tak jakby w tym drugim słupku, łapaliśmy tą pętelkę, znów wbijamy się, tutaj nie ma żadnego nawinięcia, wbijamy się i wyciągamy tutaj taką dłuższą pętelkę. Przerabiamy, to jest, dajmy na to taki roboczy półsłupek. Dalej jedno oczko łańcuszka i przerabiamy słupkami. Natomiast jak dojdziecie prawie do końca rzędu, w miejscu tutaj, gdzie było łączenie rzędów, gdzie był łańcuszek łączony, tutaj w tym oczku dokładnie, nad tym oczkiem, tutaj zrobimy 3 słupki w jednym oczku. I to ja do Was jeszcze wrócę, razem z Wami to zrobię i jeszcze raz połączę tutaj tą metodą każdy rząd, tą metodą, którą będziemy łączyć każdy następny rząd, żeby tak weszła nam w krew. A teraz póki co robimy do końca, prawie że do końca słupkami, przerabiamy w każdym oczku po jednym słupku. Natomiast jak dojdziecie do znacznika, to po prostu tutaj w dalszym ciągu robicie również tylko jeden słupek, słupek na słupku i przekładacie znacznik. Tutaj nic na razie nie dodajemy słupków, tu ma być jeden słupek, przekładacie po prostu tylko do góry znacznik. A więc widzimy się pod koniec tego drugiego rzędu.
Drugi rząd już prawie skończony, ale tak jak mówiłam, tu musimy jeszcze zrobić poszerzanie. Znacznik tutaj jest kuty, ale teraz musimy troszkę uwagi tutaj zwrócić na miejsce, w którym jest ten taki fałszywy słupek. Tak to będziemy nazywać, fałszywy słupek. I on jest dwa oczka w lewo od początku naszego drugiego rzędu. I teraz tak, wbijamy się tutaj, gdzie jest ten fałszywy słupek, ale jak się wbijamy? Czekajcie, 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 żeby mi kamera ostrość dobrze łapała. Dobra, jest. Tutaj musicie wbić się pod te dwie niteczki, które tworzą nam oczko łańcuszka, ale jak najbardziej w prawą stronę. I może być taka sytuacja, że zobaczcie, tutaj jest tak po środku, ja to trochę rozbiorę na części pierwsze, tutaj jest taka niteczka. Łatwiej, naprawdę szydełko tak samo wbija się bardziej w tą lewą stronę, ale żeby bardziej przypominało to słupek, my musimy wbić się w prawą stronę i tu będzie tylko jedna niteczka. I tutaj wykonujemy trzy słupki. Raz, dwa i trzy słupki. I wiecie co, powiem Wam, że przydałby nam się jeszcze jeden znacznik, tak naprawdę. Zapomniałam jakoś o tym, no bo jak już wiecie, robiłam to jakiś czas temu, w lipcu. Przydałby się jeszcze jeden znacznik, także jeżeli macie jeszcze jeden znacznik, to teraz się przyda, a jeżeli nie, no to może być zwykła agrafka. I tutaj w ten środkowy drugi słupek wbijamy ten znacznik i on też będzie nam tutaj potrzebny. Także przepraszam, ale po prostu zapomniało mi się, że jeszcze w tym miejscu trzeba będzie używać znacznika. I co dalej? Dalej jeszcze zostało nam jedno oczko do przerobienia. Tutaj jest jeszcze jeden słupek. Też on jest taki kombinowany. Tutaj jest troszkę ciasno i tam musicie wbić się i zrobić jeszcze jeden słupek. I już mamy rząd skończony. I teraz znów wbijamy się w ten nasz fałszywy słupek i znów w to oczko łańcuszka u góry, ale pod dwie niteczki. Pod dwie niteczki robimy oczko ścisłe i wyciągamy większą pętelkę. I teraz idziemy dwa oczka lub jak kto woli dwa słupki w lewo. Raz, dwa.
Od tyłu wbijamy się szydełkiem, łapiemy na szydełko tą pętelkę, przeciągamy do tyłu i wyciągamy nieco dłuższą tą pętelkę i znów w miejscu tutaj, w którym przeciągnęliśmy tą pętelkę, wbijam się i mamy tutaj tak jakby ten półsłupek. Przerabiam oczko łańcuszka i przerabiamy tym razem w każdym oczku po jednym słupku. W każdym oczku po jednym słupku. Ten rząd tak będzie miał. Tak samo będzie rzecz się miała w miejscu, w którym są znaczniki. Tu ma być w każdym oczku po jednym słupku i tutaj również jeden słupek. Także widzimy się pod koniec tego rzędu trzeciego. Trzeci rząd już dobiega końca. W każdym oczku po jednym słupku, znaczniki tam, gdzie trzeba, przełożone. I teraz po prostu znów łączymy rząd tą naszą dziwaczną metodą z fałszywym słupkiem. A więc wbijam się tutaj w oczko i przerabiam tak, jak do tej pory Wam tłumaczyłam. I za chwilkę coś Wam jeszcze tutaj powiem. I już ja sobie przerabiam. I teraz zobaczcie. Ten szew, ten dziwny szew, który robimy, on coraz bardziej będzie szedł w lewo. Ale zobaczcie, tego w ogóle nie widać. Widać jedynie od wewnętrznej strony. Troszkę jest to widoczne, ale od zewnątrz tego w ogóle nie widać. Nie przejmujcie się tym, że w miejscu, w którym tutaj będziemy robić poszerzanie trzema słupkami, że to poszerzanie idzie w prawo. Jak już wspomniałam, to jest takie normalne, naturalne, to będzie na tyłku i tego nie będzie widać, bo później to się tak rozłoży podczas łączenia nogawek. Także tego naprawdę nie będzie widać, tym się nie przejmujcie. I normalnym zjawiskiem będzie to, że ten szew będzie szedł cały czas w lewo, w lewo i w lewo. I teraz co my tutaj robimy? Praktycznie w każdym oczku znów wykonujemy po jednym słupku. Tutaj w tym oczku po drugiej stronie również jeden słupek. Natomiast w tym oczku, gdzie mamy znacznik przy początku rzędu, tutaj, czy przy końcu rzędu, Tutaj w miejscu, gdzie jest znacznik, wykonujemy 3 słupki naraz, tak jak to robiliśmy w rzędzie, dwa rzędy pod spodem. I tak już będzie wyglądać praca z poszerzaniem. Jeden rząd, 3 słupki w jednym oczku, następnie w każdym oczku po jednym słupku. I teraz właśnie przypada 3 słupki w tym zaznaczonym oczku, dalej to będą pojedyncze słupki. I tak też to rozrysowałam Wam tutaj w tym schemacie. 3 w jednym oczku i później pojedyncze. W jednym, pojedyncze i tak dalej. I tak to będzie wyglądać. I teraz jeżeli chodzi o to, ile mamy tych rzędów zrobić, to jeżeli chodzi o tą malusią wersję spodenek, no to jeszcze Wam nie powiem. Za chwilkę Wy się dowiecie, ja dopiero muszę odpowiednią ilość rzędów zrobić, ale jeżeli chodzi o wersję tą dużą, to już Wam tutaj wszystko pokazuję. Musimy zrobić tą dużą wersję i oczywiście to też będzie zależeć od każdego rozmiaru, bo rozmiar M tych rzędów będzie miał 20. Teraz musimy zrobić 20 rzędów. Chyba że chcecie mieć takie dłuższe, luźniejsze spodenki, to robicie więcej, bo to nie wpływa tak naprawdę jakoś na wygląd tych spodenek, na to, żeby później je poszerzyć, czy na koronkę na dole. To w ogóle nie ma znaczenia. Po prostu chodzi o to, że robicie tyle rzędów, aby spokojnie w kroku można było połączyć. Tutaj to łączenie też będzie takie nieco inne, także robicie 20 rzędów, później jeszcze jeden rząd będziemy robić bez łączenia, także tu do Was wrócę przy 21 rzędzie w rozmiarze M, ale może się okazać, że w rozmiarze na przykład L tych rzędów będzie więcej. Na przykład 23 rzędy trzeba zrobić, 24, to też dużo zależy od Waszej figury. Natomiast jeżeli chodzi o tą malutką wersję, tutaj Wam zaraz powiem, ile ja zrobiłam tych rzędów. Najważniejsze, żeby zapamiętać to, żeby naprzemiennie robić to poszerzanie, czyli 3 słupki po jednym słupku, 3 słupki po jednym słupku, 3 słupki po jednym słupku, a tutaj tylko przekładamy ten znacznik. A więc widzimy się dopiero pod koniec 20, z Wami widzimy się pod koniec 20, jeżeli robicie rozmiar M lub jakiegokolwiek innego rzędu. I to by było tyle. <laughs> Także widzimy się już niedługo.